Witam w kolejnym luźnym filmiku odnośnie zabawy tematem perfumy, tym razem dla nutrii. No powiedzmy takie klimaty nutria, wydra, czyli klimaty ewidentnie wilgotne, wodne, jakieś właśnie mokre drewno. Ja bym tutaj zaproponowała czwarty element Molvizara, gdzie mamy ewidentnie taki mocno drewniano-wilgotny, taki właśnie wręcz wodny w tej swojej wilgoci drewnianej zapach, takie po prostu mocno nasiąknięte wilgocią drewno. Co jeszcze bym zaproponowała? Tak się zastanawiam, który z takich wilgotnych zapachów szczególnie. Chyba jednak ciężko mi z kolejną propozycją odnośnie zapachu dla wydry, czy też w tym przypadku to była nutria. No, takie po prostu tego typu klimaty właśnie wydro-nutriowe. Zastanowię się i po prostu jeszcze może w opisie bądź w komentarzu dopiszę.